Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Janowicki Rolnik Games Mordeczki, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj lecimy z Tik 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 Toczkami, moi kochani widzowie. Także dzisiaj nowy formacik, nowa fajna rzecz. Mianowicie będziemy sobie przeglądać różne fajne, śmieszne rzeczy na TikToku. Także jak chcecie więcej takich filmików, to strzelcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych nowych materiałów na moim kanale. No i co? Lecimy z pierwszym tik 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 tiktoczkiem. Dobra, lecimy dalej. To było zbyt, zbyt dziwne. Matko jedyna, dobra, okej.
Like this, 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 this.
Dobra, lecimy dalej, bo to było za, za, za słabe to jest.
No, to mów alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Ja chcę kupę.
No, to mów alfabet.
Przynajmniej był szczery, nie?
Nie mów mi, że zjadłaś te ciastka.
No zjadłem.
To były dla psów!
No kurwa, nie tędy.
No przecież. Babcia, to jest pedigree dla psów.
Ale to było takie do. Ja pierdolę.
To było tak jak chrupki, jak chrupki.
No chrupki, ale dla psów.
To trzeba było odwrócone, kurwa, do ściany psy były.
Babcia widzę, że poczuła się traktowana jak pies, no nie? <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Ach, te TikToki. Lecimy dalej, dobra. No i co? Jest stylowa, jest stylowa, bratku, nie? W każdej sytuacji się da wyjść.
I love you, mommy. I love you, mommy. I love you, mommy. I love you, mommy.
Czekaj, jeszcze raz, ta końcówka. Co jest?
I love you, mommy.
Dobra, lecimy <laughs> dalej z tym TikTokami. Ale zajebo.
Ba-do, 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 ba-do. Do, ba.
Najlepsze TikToki to są chyba ze zwierzakami, one są najbardziej takie, zwierzaki to są zawsze takie humorystyczne, jak to się mówi, postacie w naszym, wygenerowane w naszym świecie, kurczę, jak to się mówi, pierdziele. Ej, w ogóle, <clears throat> że tak zanim polecimy z kolejnymi TikTokami, to napiszcie w komentarzu jakieś miłe komentarze, czy chcecie jeszcze takie filmiki z TikTokami, czy jakieś shortsy, czy coś innego będziemy przeglądać, bo ogólnie taki, jeszcze wtrącę te takie ogłoszenia parafialne. Seria w ogóle powstała z myślą tylko dlatego, że nasze artysta kombinator sztuki nowoczesnej zanikło, bo nie było pytanek, no nie było, no w ogóle no, zero odzewu już pod serią. Także myślę, że sobie stworzymy taką serię, gdzie raczej coś będzie, może lepsza interakcja. Także zostawiam wam sekcję komentarzy, łapeczkę w górę oczywiście, jak chcecie, no i lecimy dalej.
Do, do. A boo, ba, do, ba, do, boo, boo, ba, do.
A do, a do ba do do, a do ba do ba do do do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do ba do, a do ba do ba do, a do ba do ba do ba do, a do ba do ba do, do ba do ba do, a do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do do ba do,
Jeps, partyzanta.
a do ba do ba do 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 ba do,
Adam Małysz. Ciu.
do,
Łoskubany, co tam poszedł z główki.
ba do ba do ba do, ba do ba do ba do ba do.
<laughs> Tak zwany trolling.
Odpalamy rakietę, dawaj, jedziemy. Ej, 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 czekaj, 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 nie byłem gotowy. czekaj, powoli.
Dobra, no to jeszcze raz. 3, 2, 1,
Zenek, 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 stój, kurwa!
Zenek.
Zenek, błagam, kurwa, stój!
No to dobra.
Stare, stare, ale dobre. Zawsze, zawsze śmieszy tak samo. <laughs> Ciul. Dobre, dobre. Tak zwany bokser dla kotów, nie? Jeb, jak napierdziela. Ten kot powinien w ogóle brać udział w jakichś freak fightach dla kotów, nie? Skąd... Ej, serio, te TikToki są tak przewidywalne, że to jest szok. Skąd ja wiedziałem, że go ciulnie dziobem w tyłek? Dobra, lecimy dalej.
Z tym pieskiem to były duże już przeróbki, także ten piesek jest też zawsze na topie, nie?
Jak przywitać teściową w trudnych czasach?
Niunia. Co, Krzysiu, co to jest? Temperaturę?
Low, Minio, nie wiem, czy może wejść.
Ile mam?
Nie wiem. Jak przywitać teściową?
To takie po prostu już <laughs> w celach humorystycznych. Teściową przywitał jeszcze w czasach, <clears throat> no wiadomo jakich, ciężkich czasach, przywitał ją z termometrem. Ale dobra. Pomysłowość level hard, nie?
TikTok I'm gonna show you. It was on my For You page, and I think you're gonna literally crack up. So basically, there was like this one girl, and she had her dog, and it was like a wiener dog.
Scaring my wife and my mom in public.
To było takie dość do przewidzenia to już, że będą takie tak zwane pseudo jumpscary i jebut. To się nazywa twarde spanie, nie? I pobudka, albo pobudka z rana, nie?
Ten ogień i ten lód to ja, tak to właśnie ja. A w sercu mym ten ogień.
Oj, tak, tak, byczku, ładnie, ładnie, ładnie.
Lej Bacardi, czarne włosy i czarne majtki. Czarne majtki. Czarne majtki. Na głowie kominiara, a potem dobry seks. Tego będzie ci zazdrościł nawet twój ex. Poleję cię Bacardi, później zrobię cię jak Barbie. Strasz.
Dobra, to było zbyt <laughs> rasistowskie. Dobra, lecimy dalej.
Okej.
Nazywają kury,
Aha, i tyle, co? Ja pierdzielę, XD.
To ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, też pokażę ci mój świat. Warkoczyki i dołeczki, baby Bambi in real life. Nie jestem
Nie chcę wiedzieć, co będzie dalej. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Ja pierdzielę.
Bogdan, schowaj tą koszulę, człowieku, do spodni, kamerzysta idzie, zobacz, jak ty wyglądasz. I uśmiechnij się trochę, bo masz minę, jakbyś miał się tu zaraz
A wy jak tam, komuniści? <laughs> Nie no, śmieję się. Komunia, takie tak zwane trumem.
zesrać. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna. Zobacz, Bogdan, te dzieci teraz poubierane to jakby na wesele miały iść. A moich czasów, Bogdan, to te wszystkie dzieci tak skromnie ubrane były, a teraz zobacz, te dziewczynki to jak w sukniach ślubnych wyglądają. Tak niech miłość łączy nas ofiarna. A te matki wszystkie to ubrane jak na pokaz mody. Zobacz, Bogdan, na tamtą babę, co stoi. Wary zrobione jak glonojad, cała naciągnięta, cycki zrobione. W tej spódnicy dupę całą jej widać. Bój się Boga, żeby w takim stroju do kościoła na
To jest takie, to jest zbyt real, żeby powiedzieć real. To jest takie real, że masakra. Dosłownie, tak jest, tak zawsze jest. Ej, Bogdan, bo coś tam, ta ciotka, a tamta Grażyna tak się ubrała, jak jakaś ladacznica jedna. To jest, ja pierdzielę, to jest zbyt real, nie?
komunię przyjść. Jak ten kielich łączy kropel wiele. Ja, Bogdan, nie chcę w kościele plotkować, ale tam pod kościołem słyszałam, jak mówili, że swoi chrześnicy mieszkanie na komunię kupili. Ty sobie to wyobrażasz? Za moich czasów to się, Bogdan, dostawało o 100 zł, bombonierkę jakąś, złoty medalik z Matką Boską i tyle, a nie jakieś wydziwianie.
Dokładnie, tak było, tak było.
Tak nas Chryste w swoim złącz kościele. Powiem ci, Bogdan, że te dzieci zamiast cieszyć się, że przyjmą Pana Jezusa po raz pierwszy w życiu, to one tylko czekają na te prezenty. I to jest wina dorosłych, to jest wina dorosłych. A swoją drogą, Bogdan, to ja się zastanawiam całe życie, co się stało z moimi pieniędzmi z komunii? Ja nie wiem, ja nie wiem. Przygotuj, Bogdan, drobne na tacę. No nie wiem, ze 100 złotych. Bogdan, schowaj tą koszulę.
Maciek, słuchaj, bo te tabletki, co ja ci wyciągnęłam na rozwolnienie, one, słuchaj, one są na uspokojenie. Czy ty je już wziąłeś?
No tak, wziąłem, wziąłem.
O Boże, jak ty się czujesz?
No, obsrany, ale spokojny.
Maciek, słuchaj, bo te tabletki, co ja ci
<laughs> W sumie dwa w jednym. Obsrany, ale spokojny. No i taki mąż to skarb, bo spokojny.
Mówią na mnie Włodar, a tak kurwa się wjeżdża. Się wjeżdża. Się wjeżdża, się wjeżdża. Się wjeżdża. Mówią na mnie Włodar, a tak kurwa się wjeżdża.
To się nieźle chłop wbił.
Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto.
No tak bywa w życiu, że czasami coś się nachlapie, wody troszkę, no. Co zrobisz? Ale kto normalny nie ma w łazience jakiegoś tak zwanego dywaniku, jakiejś maty, albo chociaż ręcznika nie rozkłada pod siebie, żeby nie naciulało wody pod siebie, ne? No ale dobra, okej. Załóżmy, że to ma być takie ha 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 ha.
Ja go nie ogarniam, dobra, nagrywam. Odkręć bardziej.
<laughs> Kur... To coś... Nie, to jest złoto, to jest złoto. Kran, który działa jak pompa do wody, nie? Ja pierdzielę. Na przykład, nie wiem, synek, zjedz tą pyszną zupę. Mamo, ja nie lubię tej zupy. Pyk. Zupa wessana przez kran, nie? Narzutowałem. <laughs> Dobra, jeszcze parę TikToczków i kończymy odcineczek, ale po prostu złoto na dzisiaj.
No mamo, ale co ty robisz? No co ty się durno pytasz, Janeta? No widzisz, że brwi wyrywam. To nie jest przedmiot do stylizacji brwi. Boże, jak w ogóle można malować eyeliner w okularach? OMG! No w okularach, a jak mam nakładać, jak bez okularów nie widzę? To co ty w ogóle robisz, to jest jakiś make-up shame. Ty nie mędrkuj, bo ty się malujesz od roku, a matka od 20 lat. Fluid mi podaj perły brązujące. Podkład, mamo, podkład. A te perły to już tyle razy z ziemi zbierałaś, żebym tego nie dotknęła nawet. Janeta, wy to się malujecie 5 godzin, żeby godzinę na imprezie posiedzieć, także... Ty tu nawet nie masz podstawowych rzeczy. Ja nie wiem, czym ty się malujesz. Jak ja bym miała taki neseser
Kobiety.
Ile kosztuje wyrwanie zęba? 200 złotych. 200 złotych za kilka minut pracy? Za drogo. Jak pan chce, mogę wyrwać powoli. A taniej nie dałoby się. Mogę oszczędzić na znieczuleniu i wyrwać go za 150. Taniej nie można? To wciąż za dużo. Za 50 złotych mogę go wyrwać po prostu obcęgami. Co pan na to? A nie da się jeszcze taniej? No cóż, za 10 złotych bez znieczulenia obcęgami w ramach praktyki może to zrobić student. Wspaniale. Proszę zapisać moją żonę na czwartek.
Ile kosztuje wyrwanie zęba?
Dobre, dobre, ale to jest taki dość znany żart. Dobra, ziomeczki, ziomale, ziomunie moje kochane. To byłoby na tyle w dzisiejszych TTT TikToczkach, także na razie trzymajcie się, bajo i macham do was jak w familiadzie.